Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witajcie w kolejnym i prawdopodobnie ostatnim odcinku, jeśli chodzi o fabułę z GTA Vice City. A być może dzisiaj skończymy grę, nie jestem jeszcze tego pewny na 100%, ale już tak na wszelki wypadek uprzedzam. I tak, jeszcze na wstępie powiem, żeby nie było przerwy pomiędzy <laughs> w sumie przerwą na kanale, ponieważ gdy skończymy wszystkie trzy serie, czyli Vice City, Mafię oraz drugi sezon raportu z pola bitwy, zrobimy sobie być może dwutygodniową przerwę, sobie odpocznę troszkę i wtedy po prostu po tym jak odpocznę ruszymy z nowymi seriami, trzecim sezonem raportu, ale to wszystko wyjaśnię. I tak, no cóż, raportów nam jeszcze kilka zostało, tam z 5, 4 albo 6, coś takiego. A, czyli no 3 tygodnie, no postanowiłem zrobić 2 raporty w tygodniu, żeby to jak najszybciej skończyć. I zrobimy na takiej zasadzie, że po prostu będę tutaj jeszcze w Vice City przechodził chociażby czaszki i różne takie jakieś dziwne misje. Tak samo w Mafii w jeździe ekstremalnej się pobawimy, a tymczasem jedziemy z mafią, tak? A się mafią. Mafią Tomiego Vercetti w sumie. Z jego gangiem. Zobaczmy, o co tutaj chodzi. Zadzwonili do nas, przybędziemy i słuchamy.
What's going on?
Tommy, oh, good, good, good. Listen, listen, listen. I like fish. I love fish. I love them as pets in bowls or as food on a plate, but as much as I love them, I don't want to sleep with them, okay? But right now, your Italian brothers are coming from up there to fit me with some cement shoes, and I...
Shut up, Ken! Sit down. Lance, what the hell's going on?
It's your friends up north, Tommy. They ain't too happy you capped their man. They're coming down to see the business today.
They took longer than I thought. Guys, we gotta make this final. We gotta leave no doubt that this is my operation. Mine! Ken, you get the first run of counterfeit cash and put 20 mil in briefcases. Lance, you get the guys together.
Tommy! What? No big hugs for your old buddy?
I've had 15 years out of the loop. I'm a bit rusty on family etiquette.
Oh, he's angry, huh, Tommy? Didn't I say your temper would get you into trouble, huh?
There's 3 mil in the cases.
How many was it? 10? No, 11 men. That's how you get to be called the Howard Butcher.
You sent me to kill one man. One man! They knew I was coming, Sonny.
Hey, Tommy, Tommy! Watch your tone. Anyone would think you blame me for that unfortunate set of circumstances.
Just take the money.
Get the damn cash. You know, Tommy, I did what I could for you. I pulled strings, called in favors. I was your friend, Tommy. I hoped you'd see sense, see what's good for business. I trusted you, Tommy, and you disappointed me. But at least someone in your chicken shit organization knows how to do business. Isn't that right, Lance?
Sorry, Tommy, this is Vice City. This is business. <laughs>
You sold us out.
No, I sold you out, Tommy. I sold you out. The real cash is upstairs in the safe.
So, Tommy, what was the big plan? You think I just take the fake cash, save face, and run away with my tail between my legs?
No. I just wanted to piss you off before I kill you.
No słuchajcie, zrobiła nam się ciekawa sytuacja. No i co, nie mogę ich tu wprowadzić, tak? O! Kogoś tutaj mamy. Przyszli. No cóż, ja mogę tak stać. Wow! Z góry? No ładnie. Ładnie z góry. Ale forsy to mi nie zabierzecie. Nie ma nawet takiej opcji. Może tyćkę, ale... Jeszcze więcej z was wyciągnę niż wy ze mnie. Obiecuję wam to. I co? Tego się nie spodziewałeś. A? A? I co teraz? Oczywiście został jeszcze jeden. Nie. Też padł.
No one to cover your ass now, eh, Tommy?
You're going down, you backstabbing prick!
Oh, you think so?
Serio, Lance. Dobra, musimy się trochę tutaj ich pozbyć, bo nam zawadzają. No dobra, pobiegnę za nim.
Chodź tu, Mendo.
Come here, you double-crossing piece of shit!
Your history, Tommy! History!
Oż, cholera jasna, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Trzeba to jakoś rozegrać. Zaraz umrę.
This is the last dance for Lance Vance.
No, dobra, troszkę posiedziałem cicho. Teraz może byśmy się odezwali coś, jak widzieliście,
You took 15 years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay.
bez problemu przeszedłem.
You still don't get it, do you? I own you, Tommy.
Z nową bronią.
Those 15 years were mine to spend. Get him, boys. He never understood a thing.
Co prawda zajęło mi, znaczy zajęło, wydałem 10 tysięcy na tamtą broń. Ale jak widzicie, jest to wielce pomocne. No i co? No i mamy koniec gry. Tak to się właśnie kończy.
Tommy? Oh my God, Tommy, what happened?
What does it look like?
It looks like you ruined your suit. And Tommy, that was a beautiful suit. Tommy, what on earth happened?
I had a disagreement with a business associate. You know how it is.
Tommy, I have a disagreement. I send them an angry letter. Maybe I pee in their mailbox. I don't start World War III. You know, maybe you should speak to my shrink.
That stupid prick Lance.
Tommy, I never liked that guy, okay? He's neurotic, he's insecure, he's self-centered. The guy's an asshole. I'm glad you took him out.
I don't think we're gonna be getting any more heat from up north either. 'Cause there ain't no up north anymore. It's all down south now.
Wait, does that mean what I think it means? Tommy, baby!
And what do you think it means?
That we're in charge. I mean that you're in charge. Oh, Tommy!
You know, Ken, I think this could be the beginning of a beautiful business relationship. After all, you're a conniving, backstabbing two-bit thief, and I'm a convicted psychotic killer and drug dealer.
I know. Ain't it just beautiful?
No i mamy napisy Rockstar North, produkcja super pięknie, ładnie. A ja może się wypowiem coś, chociaż tyćkę na temat GTA Vice City. A cóż, no jakby nie patrzeć, jest to gra mojego dzieciństwa, no. Grałem ponad 10 lat temu w to. Tak więc, no... Ile ja mogłem wtedy mieć lat? 11, 12, tak więc... No trochę było, no. <laughs> Nie oszukujmy się, trochę lat temu to było. Ale nadal ta gra bawi, ona mnie cieszy. No, nie, może nie tyle co uczy, ale bardziej bawi. O, zobaczcie, Andrzej Madajczyk był jako programista, całkiem ładnie. I co bym chciał, aby powstało, jeśli chodzi o GTA? Teraz widzieliście scenę, gdzie Tommy powiedział, że już nie ma północy, teraz jesteśmy na południu i południe rządzi. A wiecie, co ja bym chciał? Chciałbym, aby było GTA, gdzie Tommy po iluś tam latach zdecydował się przejąć też północ. I właśnie my to robimy, przejmujemy teren, wkraczamy na nowy teren. Być może, może to być nawet Liberty City. A, troszkę przerobione, wiadomo, lata się zmieniły. No, to byłoby naprawdę ciekawe. No, nie wiem, no, zależy, co wy o tym myślicie. Mi na pewno by takie coś pasowało. No niestety, na razie mieliśmy GTA 5, które było w Los Santos. Być może Rockstar myśli tak. Oczywiście pomijając GTA 4. Wyszło. W sumie GTA 4 chyba też było w Liberty City. No nieważne. Olać. A wyszła trójka, Vice City i znaczy nie Los Santos, tylko San Andreas. A to może zrobimy tak, od końca. 5 to będzie San Andreas, 6 to będzie GTA Vice City, a GTA 7, które brzmi kuriozalnie, jeśli o samą nazwę chodzi, to będzie świat GTA 3. No naprawdę, to będzie ciekawe. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z tego, co już jest wiadome od praktycznie pierwszego dnia wydania GTA 5, Trwają już prace nad GTA 6 na bank, jestem tego pewny. No i macie obsadę, możecie sobie sprawdzić, kto był kim. No i prawdopodobnie jak przelecą to w pozostałych rolach, w sumie już jest koniec. Ja będę się z wami żegnał, nie chcę po prostu, żeby ten materiał trwał 10 minut, wy i tak pewnie wyłączacie w momencie, jak już widzicie napisy, albo w ogóle nie oglądacie tego. Włączycie, 3 sekundy obejrzycie i wyłączacie. No ale dobra, o przyszłych seriach i tak dalej, i tak dalej to się już wypowiem w ostatnich materiałach przed przerwą na kanale. Tak więc w tym odcinku to było na tyle. Dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.